Witam w kolejnej odsłonie szkolenia. Stworzyliśmy oczywiście jakiś dowolny rodzaj zawartości o nazwie produkt czy katalog produkt. Chciałbym jednak teraz zajrzeć do tego, co zmieniło się w naszej bazie danych. To ma ogromne znaczenie, abyśmy byli w stanie prześledzić, jakie elementy są dodawane po utworzeniu nowego rodzaju zawartości. Jesteśmy już w bazie danych. Ja pozwolę sobie przewinąć do elementów oznaczonych jako tabelę Node. Bardzo ważna rzecz. W Node i Field, bardziej nas teraz chyba interesują fieldy, czyli pola, mamy coś takiego jak field data field cena, to jest bardzo ważne, i field data field rozmiar. Są to dwa elementy, które zostały kompletnie dodane. Zauważcie, że nasza tabela w pierwszej odsłonie miała 74 tabele, teraz jest już 78 tabeli, czyli 4 tabele więcej. Ja pokazałem dwie, które powstały. Oczywiście możemy teraz prześledzić jeszcze kolejne elementy ustawień w polach. Chciałbym Wam pokazać, jakie elementy są.